Dzień dobry, witam na kanale AntKowiak Boxing Team w kolejnym programie z cyklu Bokserska Kawa. Moi drodzy, dzisiaj mamy niedzielę dwudziestego szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i e, jesteśmy po dwóch wielkich galach, a zaczynając chronologicznie, to zaczynamy e, od pań, czyli od gali w Dublinie, która miała miejsce wczorajszej nocy. Troszeczkę się obawiałem ze względu na panujące teraz zamieszki. Mam nadzieję, że już się skończyły. Czy ta gala nie zostanie, nie zostanie odwołana, no ale takich sygnałów nie było i jak wiemy, ta gala na całe szczęście, na całe szczęście się odbyła. Moi drodzy, na samym początku, jeśli chodzi o walkę Chantelle Cameron versus Katie Taylor, chciałbym, chciałbym zaznaczyć, że irlandzka pięściarka tutaj Katie Taylor ma trzydzieści siedem lat i oczywiście nie wypominam panią wieku, ale, ale trzydzieści siedem lat nie trzeba być jakimś tam wielkim ekspertem, żeby wiedzieć, że na boks jest to bardzo, bardzo dużo. Co chciałem powiedzieć w stosunku do Katie Taylor? No, jak mówiłem w ostatnich materiałach na, na temat tej pięściarki, jest to zawodniczka, która wzniosła boks kobiet na wyższy poziom. Między innymi mówię też o walce z Amandą Serrano, która, która była okrzyknięta walką roku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To po pierwsze. Po drugie, była walką wieczoru w takim miejscu, w kolebce boksu jak Madison Square Garden. No proszę Państwa, czego, czego, czego chcieć więcej. Natomiast co można powiedzieć o samej walce? No tutaj małe kontrowersje co do, co do pierwszej rundy. Katie Taylor oczywiście tutaj padła na deski, gdy trafiła ją bardzo, bardzo czysty sposób tutaj Chantelle Cameron i sędzia w tym momencie nie zdecydował, nie zdecydował się na jakiekolwiek liczenie, a liczenie jak najbardziej się należało. I tutaj teraz, moi drodzy, pojawia się pytanie, czy, czy gdyby, czy gdyby doszło do liczenia, mogłoby to zmienić obraz walki. No moi drodzy, nie dowiemy się tego, nie dowiemy się tego, ponieważ nie jesteśmy, nie jesteśmy Katie Taylor, nie wiemy, jak, jakby ten knockdown wpłynął na, na jej psychikę. No ale jedno jest pewne, Katie Taylor jest zawodową mistrzynią świata i tutaj Długo, długo nie było zawodniczki, która mogła ją pokonać i myślę, że tutaj ta psychika, ta gra psychologiczna jest na, na bardzo, na bardzo dużym poziomie, ta, ta jej psychika, i myślę, że jako, jako mistrzyni świata by tą presję tego knockdownu uniosła i walczyła tak, jak mieliśmy okazję to oglądać, a mieliśmy okazję oglądać całkiem niezły boks, ponieważ obie panie tutaj, jak to właśnie w walkach Irlandki bywa, nie patyczkowały się od samego początku, nie było czegoś takiego jak runda rozpo-, rozpoznawcza, tylko, tylko tak jak przewidywałem, Katie Taylor po prostu ruszy po swoje, by odzyskać te pasy, które co prawda były w posiadaniu Chantelle Cameron jako, jako czempionki wagi super light, czyli super lekkiej, ale jednak, no, umówmy się, Katie Taylor jest taką personą, walczyła z takimi zawodniczkami, że ma takie naprawdę bokserskie C V bogate, że śmiało można uznać, że te pasy jej się, jej się należały. Co prawda pierwsza walka była równa, e, i wygrała ją, tak jak wspominałem już, Brytyjka Chantelle Cameron, ale druga walka już nie pozostawiła wątpliwości, którą właśnie wygrała Katie Taylor. Można powiedzieć, że do jednej szczęki. Moi drodzy, co pierwsze rzuca się w oczy, jeżeli chodzi już o sam finish tej walki, to przede wszystkim punktacja. O ile, o ile, mm, no w sumie nie, nie. Moi drodzy, nie mogę przyjąć też werdyktu dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery dla Chantelle Cameron, ponieważ no, jakby nie patrząc, większość, większość rund tutaj dominowała Katie Taylor. I tak jak mówiłem, obie panie, mimo iż nie patyczkowały się od samego początku, pierwszą rundę zdecydowanie wygrała Brytyjka. Jak już wspomniałem, nawet rzuciła Katie Taylor na deski, no ale sędzia widział inaczej i nie było liczenia. Yy, tak, o ile nie mogę się zgodzić z dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt cztery, gdzie, tak jak mówię, już całą walkę miała pod kontrolą Katie Taylor, tak już kompletnie nie, nie przyjmuję do wiadomości, moi drodzy, tego, co, co zrobił pan Ferenc Budaj, który, który, moi drodzy, wypunktował tą walkę dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć. Co do moich typów, jeszcze szybko tutaj wspomnę, że oczywiście ja kupon przegrałem, ale, ale słysząc już werdykt pierwszej walki, którą miałem na kuponie dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć, to już Normalnie chwyciłem się za głowę i mówię, no, no czas kończyć karierę Katie. Nie to, że byłaś słaba, tylko po prostu, po prostu już w tej kategorii nic nie osiągniesz, ponieważ całą walkę dominowałaś, a cię przekręcili. Nie. Właśnie, właśnie z tego powodu, że przekręcili, a nie, że była słaba i że w tej kategorii wagowej by już nic nie osiągnęła, jeżeli już na samym początku drogi w tej kategorii wagowej by ją przekręcili. Także moi drodzy, wracając tutaj już konkretnie do tematu dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt pięć w tej walce, to jest kryminał. No, moi drodzy, nie da się tego tak wypunktować tej walki. Naprawdę, ja oglądałem całą walkę wczoraj wieczorem i jeszcze dzisiaj rano oglądałem skróty. No, nie da się wypunktować tak tej walki, naprawdę, uwierzcie mi. No, ale bądź co bądź, koniec końców pasy takich federacji jak I B O, I B F, W B A, W B O i W B C trafiają, trafiają z powrotem w ręce Katie Taylor, czyli jadą do, czyli pozostają w Irlandii. Także moi drodzy, to tyle o tej walce. Przechodzimy sobie teraz do walki Demetriusa Andrade'a z, z Dawidem Benavidezem. No tak, postawiłem na Andrade'a, ale moi drodzy, przechodząc tutaj do meritum, cały pięściarski świat i nie tylko czeka oczywiście na walkę pomiędzy Mexican Monster, czyli David Benavidez versus Saul Canelo Alvarez. Taka walka, taka walka, jeżeli by się odbyła, to jaki byłby mój typ? No moi drodzy, moi drodzy, Saul Canelo Alvarez ma, ma, moi drodzy, gdzieś około sześćdziesięciu walk, gdzieś około sześćdziesięciu, może trochę ponad sześćdziesiąt walk zawodowych i na pewno, jeżeli, je, na pewno, jeżeli by miał sześćdziesiąt walk zawodowych, to na pewno dwie walki zawodowe przegrał. Chodzi mi o to, że e, chodzi mi o to, że pomimo tego, iż tyle wojen stoczył i to nie z byle kim, bo wystarczy tylko spojrzeć w jego e, pięściarskie C V, e, to moi drodzy, to nie jest jakiś mega wykończony zawodnik, tylko to jest cały czas zawodnik siejący spustoszenie na ringach. To co, że przegrał z Bivolem, który był od niego cięższy i to nie była jego, jego kategoria, ale oczywiście to go nie, nie tłumaczę, tylko po prostu, po prostu mówię tutaj o faktach, jeśli chodzi o Canelo. No a jeśli chodzi o Dawida Benavideza, no to jest to oczywiście młody zawodnik, perspektywiczny, który już w wieku dwudziestu jeden lat był mistrzem federacji I B F, chyba bodajże, o ile się nie mylę. Jest to bardzo, bardzo yy, silny zawodnik, jest to zawodnik, który potrafi przyjąć, co pokazał między innymi wczorajszej nocy z Andrade'em. Jest to zawodnik, który mocno bije, który jest szybki, który potrafi walczyć na dystans, który walczy mądrze, który, yy, no, który ma wszystko po prostu, żeby zawalczyć z takim zawodnikiem, jakim jest Saul Canelo Alvarez, tak? <clears throat> Przepraszam. Yy, także moi drodzy, w tym wydaniu, w tym wydaniu bokserskiej kawy to tyle. Mm, widzimy się, widzimy się już niedługo w następnych zapowiedziach, bo pamiętajmy, że niedługo walczy również Mateusz Masternak o Mistrzostwo Świata oraz dwudziestego trzeciego grudnia e, mega, mega gruba gala w Rijadzie. E, Deontay Wilder, Daniel Dubois, Jarrell Miller, e, Anthony Joshua, Otto Wallin e, na jednej, na jednej karcie, karcie walk. E, Także moi drodzy, końcówka, końcówka roku z boksem zapowiada się, zapowiada się tak, że palce lizać. Także z mojej strony to tyle. Antkowiak Boxing Team, trzymajcie się, peace.